I znowu odjazd robi. Był pod brzegiem, przestraszył się. Karp niewielki, taki może z 4 kilo. Już go widziałem. Dziadek, dawaj, dawaj, nie kurde, nie baw się, bo to nie jest duży karp. Ale piękne, piękna zabawa. Spławiczek, dawno, myślę, tylko feder, feder, feder. No to jeb i spławik. Nawet 4 kilo chyba nie ma. Bardziej na 3 wygląda. Ale dobra, nieważne jak jest. Ważne, że się coś dzieje. Idę tak, żebyście mnie nie widzieli. Będziemy tutaj podbierać. No, może 4 kilo ma. O. I znowu odjazd robi. Wspaniała zabawa, panowie. A miałem nie przyjeżdżać, tylko Andrzej mówi, jedź chłopie, bierz wędkę, jedź. No dobra, no to sobie myślę, pojadę. Pojadę. Mam. No, 4 kilo ma. Ma na pewno 4 kilo. Patrzcie, jaki fajny karp. Myślę, że 4 kilo ma spokojnie. Fajnie był zaczepiony. Już wam pokażę go. Myślę, taki 65 centymetrów. Patrzcie. Myślę, że 65 centymetrów ma. Ze 4 kilo. Długi sazan. O, patrzcie. Dobra, i wypuszczamy go. Darujemy życie, nie bierzemy ryby. Oby tak dalej.
No, może nawet więcej jak 4 kilo ma. Dobra, uciekaj. Poszedł. <laughs> Ja to mam kurde szczęście, no nie? I teraz pewnie nie będzie żadnego brania. Dobra. Rzucamy znowu. Tylko teraz rzucę, wiecie na co? Na tą fasolkę. Zobaczymy, jak się sprawdzi na fasolkę. Aha, to ładny grunt mi się teraz zrobił. Rzucimy na fasolkę, zobaczymy jak na fasolkę będzie. Zobaczymy, czy się da założyć fasolkę. To są takie małe fasolki. No, nie bardzo. Damy dwie sztuki. Damy dwie sztuki. Kurde, no co jest z tą fasolą? Dobra, może się utrzyma. Zobaczymy. Przynajmniej na zanęcenie będzie ta fasolka, no nie? Kurde, jak się pierdzieli wszystko. Wszystko zaplątało. Człowiek, kurde, się spieszy, to się diabeł cieszy. No, zobaczymy, co teraz powie ryba. Dobra, gdzie my tu jesteśmy?